Gdzie mogę odebrać mój bagaż? Where can I pick up my luggage? Zjechać schodami ruchomymi. Go down the escalator. Kierować się znakami. Follow the signs. Ustawić się w kolejce do odprawy celnej. Get in the customs line. Kiedy odlatuje następny samolot do Polski? When is the next flight to Poland? W której godzinie muszę zgłosić się do odprawy? What time do I have to check in? Oto Państwa karta pokładowa. Here's your boarding pass. Mogę prosić Pana bilet? Can I have your ticket, please? Proszę pokazać swój paszport. May I see your passport, please? Jaki jest cel pańskiej wizyty? Biznes czy przyjemność? What is the purpose of your visit? Business or pleasure? Jak długo zamierza pan zostać? How long are you planning to stay? Gdzie pan się zatrzyma? Where will you be staying? Czy był pan już kiedyś w Ameryce? Have you ever been to America before? Czy ma pan bagaż podręczny? Do you have any hand luggage? Pana bagaż przekracza limit. I'm afraid you have excess baggage. Czy są jeszcze wolne miejsca? Are there any seats left? Miłego lotu. Enjoy your flight. Płacić dodatkowe opłaty. Pay additional fees. Które wejście do odprawy na lot numer? Which gate number for the flight number? Czy spakował pan pani bagaż samodzielnie? Did you pack your baggage yourself? Jadę na kurs angielskiego do Londynu. I'm taking an English course in London. Szukam pracy na wakacje. I'm looking for a summer job. To mój drugi pobyt. It's my second visit. Zostanę 2 miesiące. I'm staying for 2 months. Ile to wynosi? How much is it? Numer wejścia jest na tablicy odlotów. The gate number is on the departure board.